Na pewno zaczynam od kawy. Jest to nasze paliwo do poprawnego działania. Praca programisty polega głównie na pisaniu kodu, pisaniu testów. Jak nie patrzeć, chodzi tylko i wyłącznie o jak najszybsze automatyzowanie swoich własnych zadań. Studia nauczyły mnie tej pracy zespołowej i zajęcia na Politechnice Białostockiej bardzo pomogły mi w pracy zespołowej już pod względem biznesowym i pod względem projektowym. Mamy takie miłe spotkania, integracje, czasami spontaniczne, czasami po prostu w biurze częściej się spotykamy. Ja jako osoba bardzo potrzebująca towarzystwa bardzo doceniam to, jak ludzie do mnie przychodzą, zagadują i dzięki temu trochę odbijam umysłem w inne miejsce i dzięki temu mam o wiele lepsze wyniki wydajnościowe, że tak to nazwę. <laughs> Że to jest osoba siedząca w jaskini, w piwnicy, siedząca tylko przy komputerze i nie posiadająca w ogóle życia socjalnego. No, jak widać, to tak nie jest. Cały czas się organizujemy, pokazujemy się na forach ogólnych, na konferencjach. Z mojego doświadczenia wiem, że programiści to bardzo otwarci ludzie i bardzo towarzyscy. Myślę, że największym zaskoczeniem było dla mnie podejście firmy do pracownika. Jest to takie zadaniowe podejście do pracy. Największym atutem naszej firmy na pewno są ścieżki rozwoju. Myślę, że tutaj możemy się pochwalić. Zaczynając od programisty, niekoniecznie musimy kończyć karierę na gałęziach technicznych. Możemy pójść w branżę menedżerską, możemy iść w zarządzanie, a także project management, który jest miękkim zawodem. Wspaniała atmosfera, masa wyzwań, a przede wszystkim różne możliwości w rozwoju swojej kariery. Fajne jest to, że mamy w firmie group leadów, którzy są naszymi przewodnikami, mentorami, a przede wszystkim pomocnikami na początkowych krokach tej kariery. Myślę, że programiści przede wszystkim muszą być ambitni, cały czas aktualizować swoją wiedzę. Do każdego pracodawcy warto zajść, przejść tą rozmowę rekrutacyjną i wtedy już każdy będzie wiedział mniej więcej, który akurat pasuje do kogo. W PSC organizujemy praktyki, na których razem wspólnie kodujemy ze studentami.
Przede wszystkim uczcie się, oglądajcie tutoriale, oglądajcie różne kursy i cały czas bądźcie up to date.